Cześć, nazywam się Zuza Komornicka i na co dzień zajmuję się prowadzeniem szkoleń oraz doradztwem dla przedstawicieli organizacji pozarządowych i biznesu, głównie z zakresu komunikacji, marketingu, kreatywności i budowania relacji z otoczeniem. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o komunikacji oraz promocji działań społecznych, które ułatwią Wam, wpłyną na budowę wizerunku Waszej organizacji, też zwiększą świadomość społeczności lokalnej na temat Waszej marki, ale też mam nadzieję pokażą Wam, jak można działać, aby wzbudzić zainteresowanie wśród Waszych mieszkańców Waszego regionu, zarówno wolontariuszy, darczyńców, czy potencjalnych partnerów, przedstawicieli różnych sektorów. Pozwólcie, że udostępnię prezentację. Każdy z nas ma jakieś marzenia. Realizując różnego rodzaju inicjatywy, chcemy na przykład, aby nasza kampania cieszyła się dużą popularnością. Chcemy, żeby napisały o nas media, tworząc jakieś warsztaty, chcemy, aby była duża frekwencja. Niestety często się zdarza tak, że zderzamy się z szarą rzeczywistością i wtedy okazuje się, że coś poszło nie tak, tak jak chcieliśmy po naszej myśli. Bo mieliśmy plan, był hura optymizm, był zaangażowany zespół, ale po miesiącu, dwóch okazuje się, że zespół się posypał, zbyt dużo czasu spędzamy na szukanie odpowiednich narzędzi, które pozwolą nam dotrzeć do konkretnej grupy odbiorców. Dlatego dzisiejsze wystąpienie chcę oprzeć o jakby trzy takie kluczowe elementy. Pomysł, lider i zespół i plan działania. Oczywiście możemy też mówić, że bardzo ważną rolę odgrywają pieniądze, ale działając przez tyle lat dla sektora pozarządowego, uważam, że bez nich możemy naprawdę zrealizować niesamowite inicjatywy, zwłaszcza jeżeli te trzy kluczowe elementy faktycznie ze sobą współgrają. Możemy mieć kapitalny pomysł, ale jeżeli nie będziemy wiedzieli, jak z nim dotrzeć do naszej grupy odbiorców, nikt tak naprawdę nie dowie się o naszych działaniach społecznych. Bo to, co jest tutaj istotne, to przede wszystkim jest konkretna idea, która nam przyświeca. Mamy jednego odbiorcę, oczywiście ich może być o wiele więcej, ale do każdego odbiorcy powinien być odrębny przekaz, odrębne narzędzia i kanały komunikacji i mamy mnóstwo punktów styku na godzinę. Jesteśmy bardzo przebodźcowani i trudno jest skupić uwagę potencjalnych odbiorców, więc jak my mamy wyróżnić się na rynku i jakie narzędzia i kanały zastosować, żeby zbudować relacje i wpłynąć też na rozgłos naszej organizacji. Aby zaangażować społeczność, Chcę Wam opowiedzieć dzisiaj o trzech przykładach, które kładą duży nacisk na biznes, docieranie do mediów i do konkretnej grupy mieszkańców. Jedziemy do Barcelony i do jednej z moich ulubionych kampanii, jaką jest Homeless Font. Jest to świetna inicjatywa, gdzie Fundacja Arles skupiła się na grupie, jaką są osoby bezdomne. Wykorzystując ich tektury z konkretnym pismem, które zostało zdigitalizowane, przez to, że font został przeniesiony do świata wirtualnego, każdy może go wykorzystać do swoich celów marketingowych. Tutaj akurat macie trzy przykładowe takie fonty. Jeżeli ja, prowadząc jakieś akcje społeczne, tworząc plakaty dla swojej firmy, dla różnych przedsięwzięć, mogę zakupić taki font i za drobną opłatą mogę go wykorzystać. Wszystkie opłaty idą oczywiście na rzecz osób bezdomnych. I no uważam, że jest to świetny pomysł, jak można budować relacje, ale też jednocześnie jak można na tym zarabiać i pieniądze z tego całego dorobku, tak jak wspominałam, właśnie idą na kampanie i akcje wspierające osoby bezdomne. Zachęcam Was koniecznie do obejrzenia filmiku, wystarczy, że klikniecie w ten kod QR, który pokazuje całą historię, jak cała inicjatywa była przeprowadzana. Kolejną akcją są zielone biblioteczki. Podejrzewam, że większość z Was o nich słyszała, bo często są realizowane w różnych miejscach w Polsce. Co natomiast zrobić, żeby o naszych biblioteczkach mówiły również media? Możemy naturalnie napisać informację prasową, którą wyślemy do mediów, ale nigdy nie mamy gwarancji, że ktoś o nich będzie chciał napisać. My wpadliśmy na pomysł i przygotowaliśmy kilka takich zielonych biblioteczek, w tym jedna znajdowała się w takiej małej wiosce Wójtowice z przepięknym widokiem na górę Śnieżnik. I wysłaliśmy wrzuciliśmy tam do tej biblioteczki kilka egzemplarzy National Geographic i wysłaliśmy do redakcji zapytanie. Słuchajcie, mamy taki pomysł, zobaczcie, że National Geographic jest czytane w masywie Śnieżnika, czy bylibyście zainteresowani publikacją informacji o tym, co się u nas dzieje? No jasne, wyślijcie nam tylko dobrej jakości zdjęcia i macie to jak w banku. Spójrzcie, zaoszczędziłam swój czas, energię i miałam gwarancję, że ktoś o nas będzie chciał napisać. I ostatnią ideą, o której chciałam Wam wspomnieć, jest to akcja Kobiety Masywu Śnieżnika. Bardzo często realizując różnego rodzaju działania, nie pytamy się naszych odbiorców, czego oni tak naprawdę chcą, tylko od razu sami zaczynamy generować rozwiązania. Dlatego kluczowym elementem jest przeprowadzenie diagnozy społecznej. Zaprosiliśmy na spotkanie kilka kobiet, z którymi wiemy, że są w miarę aktywne i gdzie angażują się w różnego rodzaju przedsięwzięcia i zadaliśmy im pytanie, jak myślicie, co jest powodem, że jest takie niskie zainteresowanie, dlaczego kobiety nie chcą brać spraw w swoje ręce?
Dlaczego one się nie angażują w różnego rodzaju inicjatywy? I okazało się podczas tych rozmów, że jednym z kluczowych powodów jest to, że kobiety się wstydzą, że nie mają w sobie odwagi, że poza tym stereotyp kobiety jest taki, że powinna siedzieć w domu, zajmować się dziećmi i gotować obiady. My chcieliśmy to zmienić. Wspólnie z tymi kobietami wpadliśmy na pomysł, że stworzymy i przeprowadzimy lokalny konkurs, który ma nagrodzić i docenić kobiety z naszego regionu. I tak uczniowie zgłaszali nauczycielki, córki zgłaszały swoje mamy, zgłaszano sąsiadki, przedsiębiorczynie społeczne, bizneswoman i dzięki temu kobiety tak się nakręciły do wspólnych akcji, że to był motor napędowy, który zachęcił inne do tego, żeby coś współtworzyć. Kolejnym etapem było przeprowadzenie konferencji i warsztatów wzmacniających ich kompetencje, również liderskie, bo tutaj też podkreślam wartości racjonalne i emocjonalne, czyli oprócz tego, że ja w komunikacji i działaniach promocyjnych podkreślaliśmy, że oprócz tego, że ja będę miała jakiś know-how i zdobędę też konkretne umiejętności do rozwoju swoich umiejętności, również poczuję się ważna i poczuję się potrzebna. I tak zrodziła się, lawinowo pojawiały się kolejne pomysły. Tutaj macie kalendarz z kobietami, które nas inspirują. Więc macie tutaj Audrey Hepburn, Frida Kahlo, Brigitte Bardot. I to była akcja, która też pokazała, jak w mądry sposób możemy zapewnić trwałość projektu, bo zazwyczaj, gdy kończą się pieniądze, nie mamy pomysłu i nie mamy możliwości, żeby dalej się rozwijać. Tutaj kobiety założyły własną grupę dyskusyjną w mediach społecznościowych. Ich nie ma dużo, bo jest około 150, ale to jest grupa, która zawsze może na siebie liczyć, zawsze się wspiera i promuje swoje działania, jeżeli faktycznie są takie potrzeby. To jest tylko namiastka historii, które Wam dzisiaj opowiedziałam. Być może zadajecie sobie pytanie w takim razie, co my mamy zrobić, gdzie mamy szukać inspiracji. Na pewno Wam polecam swoich takich ulubionych, nie chcę ich nazywać influencerami, ale osoby, które faktycznie inspirują i mają know-how. Jeżeli szukacie informacji o trendach, o badaniach społecznych dotyczących nowych technologii, cyfryzacji, edukacji, zdecydowanie polecam Wam Natalię Hatalską i jej InFuture Institute. Jeżeli szukacie jakichś tipów dotyczących Waszych działań promocyjnych, jeżeli szukacie, jakich narzędzi powinniście zacząć używać, żeby zoptymalizować pewne procesy i udoskonalić prowadzenie różnego rodzaju kampanii, gorąco polecam również Artura Kurasińskiego i śledzenie jego profilu na LinkedInie czy na Facebooku. Również Nowy Marketing. Jest to portal, który skupia się zazwyczaj na biznesie, ale też znajdziecie tam sporo informacji o działaniach społecznych, jak na przykład na kampanie społeczne Oraz Działaj Lokalnie. Jest to ogólnopolski program, który zrzesza 77 ośrodków, które prowadzą różnego rodzaju działania i na tym profilu znajdziecie przykłady i dobre praktyki, które mogą być dla Was inspiracją. Oraz jeden z ostatnich programów, które niedawno odnalazłam, to jest Easy Peasy. Jest to platforma, która pomoże Wam tworzyć własny content, na przykład na LinkedIn, na Facebooka. Czyli jeżeli chcecie napisać jakiś post dotyczący Waszych konkretnych kampanii, Waszych działań społecznych, promocyjnych, wrzucicie kilka słów, dzięki którym system wygeneruje wpis gotowy już do mediów społecznościowych. To tylko kilka z takich kluczowych narzędzi. Mam nadzieję, że to dzisiejsze wystąpienie Was choć trochę zainspirowało, zmotywowało do działania i znajdziecie w sobie odwagę, aby realizować własne autorskie kampanie i działania promocyjne. Bardzo dziękuję za uwagę.